Do wykonania doświadczenia potrzebujemy kieliszek do wina, odrobinę wody. Wodę wlewamy do kieliszka. Następnie moczymy palec w wodzie i ruszamy nim po krawędzi kieliszka. Palec wprawia w drgania szkło kieliszka, które pobudza do drgań powietrze znajdujące się w środku. Wewnątrz kieliszka powstają dźwiękowe fale stojące na skutek nakładania się na siebie fal odbitych od ścian kieliszka, które mają takie same długości i amplitudy, ale poruszają się w przeciwnych kierunkach.